Co słychać, panie Stein?
Wiktor Hugo umarł wczoraj.
Dużo zostawił?
6 milionów franków.
Ładny grosz. W czym?
W 3% rencie francuskiej i w Suezach.
Doskonały papier. W czym robił?
W literaturze.
Co? <laughs> W literaturze?
Tak, bo to był wielki poeta, wielki pisarz.
Niemiec?
Francuz.
Ha, prawda. Ja zapomniałem. Przecież to jego ta powieść z ogniem i mieczem. Nie Mary czytała ładniejsze kawałki z niego. A pan podobno grywasz na fortepianie.
Skończyłem konserwatorium i klasę fortepianu u Leszetyckiego w Wiedniu. Przepraszam pana prezesa, muszę już iść, mam dużo roboty.
Robota nie gęś. Ona się nie wytopi. A mnie denerwuje to ciągłe szczękanie szklanek w kantorze i to ciągłe syczenie gazu.
Panie prezesie, przychodzimy tak wcześnie. Jesteśmy bez śniadania.
Oni gotują herbatę na gazie. A kto płaci za gaz? Ja. A gdzie tu jest sens? Od dzisiaj panowie będą płacili.
Dobrze, powiem kolegom.
I ja to robię dla panów dobra. Oni się teraz wstydzą pić herbatę, bo ich gryzie sumienie, że to na moim gazie. A jak każdy zapłaci, to będzie śmiały, będzie mógł patrzeć do mnie prosto w oczy. I to jest bardzo moralne, panie Stein. Bardzo.